W ostatnich dniach zostały uaktualnione dane i rekomendacje dotyczące sposobu naszego odżywiania, czyli najprościej mówiąc została zmieniona piramida żywienia, czyli to, co funkcjonowało przez ostatnie czterdzieści lat, teraz zostało absolutnie zmienione i mogę powiedzieć, że zostało wywrócone do góry nogami, dlatego że to, co kiedyś było największą częścią tej piramidy, teraz jest najmniejszą. I muszę powiedzieć, że ta zmiana wywołała absolutną eksplozję w internecie i w dzisiejszym filmie przychodzę, żeby Ci wyjaśnić te zmiany, powiedzieć Ci o najważniejszych punktach tej zmiany oraz na samym końcu filmu powiem Ci, jak te zmiany możesz wprowadzić w życie, tak żeby jak najbardziej na tym skorzystać, żeby właśnie cieszyć się zdrowiem, witalnością i szczupłą sylwetką. Myślę, że pierwszym i takim jednym z najbardziej kontrowersyjnych elementów tej zmiany jest to, że rząd amerykański oficjalnie przyznał, że ta piramida żywienia, która funkcjonowała do tej pory, która głównie opierała się na węglowodanach, tak naprawdę przyczynia się do powstawania chorób cywilizacyjnych, takich jak cukrzyca typu drugiego, insulinooporność, niealkoholowe stłuszczenie wątroby, miażdżyca, choroby serca i wiele, wiele innych chorób cywilizacyjnych. Muszę przyznać, że absolutnie się z tym zgadzam, bo widzę to w praktyce ze swoimi klientami, że ta piramida, która była kiedyś, tak naprawdę to, co wywoływała, to strach przed jedzeniem tłuszczu, niedostateczną ilość białka w diecie i przejadanie węglowodanów. Więc bardzo mnie to cieszy, że zostało to zmienione. I tak naprawdę to, co promowano do tej pory, to było właśnie ten strach przed jedzeniem tłuszczu. To, to wpojenie nam, że tłuszcz powoduje choroby, że tłuszcz zatyka nam żyły, że od tłuszczu tyjemy, co jest absolutną nieprawdą, ale niestety jest to bardzo mocno zakodowane w naszym wewnętrznym ja i nawet kiedy wchodzimy do sklepu i patrzymy na półki, to widzimy w tej zdrowej żywności produkty odtłuszczone, zero procent tłuszczu. To samo jest, kiedy pójdziemy na nabiał, patrzymy na skyry, jogurty, mleko i te wszystkie inne produkty właśnie promowane są te beztłuszczowe. I tak bardzo to się zakorzeniło w nas, że my się boimy sięgać po produkty tłuste. Natomiast jeżeli chodzi o zachowanie zdrowia, zwłaszcza hormonalnego wśród kobiet, my ten tłuszcz powinniśmy jeść, dlatego że nasz układ hormonalny potrzebuje tłuszczu do prawidłowego funkcjonowania. Drugim elementem tej starej piramidy była niedostateczna ilość białka w diecie. Tak naprawdę te zalecenia, które były kiedyś, a są o drugie tyle mniejsze niż teraz, e, tak naprawdę zapewniały nam taki poziom białka, żebyśmy nie doprowadzali do niedoborów. Natomiast nie była to ilość wystarczająca do prawidłowego funkcjonowania. Tak naprawdę tego białka było za mało. Podsumowując, te, te dwa elementy, niska podaż białka w diecie i niska e, ilość tłuszczu w diecie, powodowało, że my bardzo często przejadaliśmy węglowodany.
I no, nasz organizm jest bardzo mądry i nie da się go oszukać. I jeżeli zabieramy mu jakąś grupę produktów, no to on będzie szukał energii w czymś innym. I dokładnie to wydarzało się tutaj, bo jeżeli zabieraliśmy i ograniczaliśmy tłuszcz, nasze ciało szukało energii gdzie indziej, przez co ciągnęło nas właśnie do jedzenia węglowodanów, bardzo często tych węglowodanów, które dostają nam szybkiej energii, a są to węglowodany bardzo przetworzone. I to wszystko, te trzy elementy powodowały, że nasze ciało zaczynało niedomagać, chorować i właśnie zmagamy się z plagą chorób cywilizacyjnych. Co ciekawe, rząd amerykański podkreślił też, że liczenie kalorii nie jest aż tak ważne, że my bardziej powinniśmy się skupić na jakości, a nie na liczeniu kalorii. Czyli tak naprawdę powinniśmy wybierać produkty nieprzetworzone, dobrej jakości, z prostym składem, a nie skupiać się na liczeniu kalorii. I muszę przyznać, że często spotykam się tym w swojej własnej praktyce, że mamy wpojone coś takiego, że jeżeli coś mieści się w naszym bilansie kalorycznym, to bezkarnie możemy to jeść. I owszem, może będziemy wtedy chudnąć, ale niestety nie będziemy cieszyć się wtedy zdrowiem czy energią, dlatego że naszego ciała nie da się oszukać. I o ile możesz schudnąć jedząc tylko McDonalda, o tyle nie wiem, czy będziesz się na tym McDonaldzie tak dobrze czuła. I właśnie to przyznał rząd amerykański, żebyśmy skupiali się po, na jakości, a nie na kaloryczności. Przejdźmy więc do konkretów. Jakie są nowe założenia i jak powinna wyglądać nasza dieta, żeby wspierała naszą, nasze zdrowie i witalność? Więc pierwszym, najważniejszym punktem, który przewija się przez cały czas we wszystkich e, punktach tej prezentacji nowej piramidy, to jest Eat Real Food, czyli sięgaj po prawdziwe jedzenie. Sięgaj po jedzenie, które jest nieprzetworzone, które ma prosty skład. I to najbardziej podkreśla się w tej całej prezentacji, żeby ograniczyć żywność, która jest przetworzona, która jest wypełniona sztucznymi barwnikami, chemicznymi dodatkami, spulchniaczami, emulgatorami, czyli ta, tą całą przetworzoną żywność powinniśmy całkowicie ograniczyć lub, jeżeli masz taką możliwość, wyeliminować. Natomiast powinniśmy zamienić te, te przetworzone produkty na produkty z krótkim składem albo na takie produkty, które tego składu w ogóle nie mają, czyli są właśnie nieprzetworzone. Jakie to są produkty? Mięso, jaja, warzywa, owoce, czyli coś, co występuje naturalnie w przyrodzie i jest niezmienione przez człowieka. To są produkty, które jadły nasze babcie, prababcie. I co jest też bardzo ciekawe, podkreśla się, żeby również unikać cukru i co ciekawe, słodzików, czyli wszelkie produkty light, takie jak napoje gazowane light bez cukru, również przyczyniają się do powstawania chorób cywilizacyjnych. Czyli nie tylko ten nabiał low fat, czyli ten beztłuszczowy, ale też produkty zero. To są właśnie te produkty, które my powinniśmy ograniczać. To jest pierwsze i najważniejsze założenie. Postaw na prawdziwe jedzenie, które występuje naturalnie w przyrodzie, bo takie jedzenie będzie odżywiało Twoje ciało, takie jedzenie będzie dawało Ci energię. I podkreśla się, że właśnie to jedzenie przetworzone, to jedzenie wypełnione słodzikami i innymi chemicznymi dodatkami, to ono najbardziej przyczynia się do powstawania chorób cywilizacyjnych, których chcemy unikać. Punkt drugi to białko ma znaczenie. Tak naprawdę znacząco zwiększono ilość białka w naszej diecie i obecnie białko znajduje się na szczycie naszej piramidy, czyli tak naprawdę jest go najwięcej i stanowi podstawę naszej diety. I podkreśla się, że każdy posiłek powinien zawierać wysokiej jakości, bogate w składniki odżywcze rodzaje białka, zarówno ze źródeł zwierzęcych, jak i ze źródeł roślinnych. Czyli tak naprawdę zachęca się nas do sięgania po różne źródła i po rotowanie tymi źródłami białka po to, żeby jak najlepiej odżywić nasze ciało. Ale y, jaką ilość powinniśmy spożywać? Więc tak naprawdę zwiększono tą ilość do jeden przecinek dwa do jeden przecinek sześć grama na kilogram masy ciała. Oznacza to, że jeżeli jesteś kobietą, która waży sześćdziesiąt pięć kilogramów, powinnaś dziennie spożywać mniej więcej sto pięć gramów białka. Dziennie. Dodatkowo podkreśla się, że białko powinno znajdować się w każdym posiłku i sugeruje się już nie tak jak kiedyś zjadanie pięciu, sześciu czy więcej posiłków w ciągu dnia, natomiast zachęca się nas do ograniczenia tych posiłków do trzech dziennie i do skupienia się, żeby swój talerz budować właśnie wokół białka, czyli trzy posiłki, w którym każdym znajduje się wysokiej jakości białko. I teraz po jakie białko sięgać? Zachęca się nas, żeby sięgać zarówno po źródła zwierzęce, takie jak drób, jaja, ryby, owoce morza i co ciekawe, mięso czerwone, które do tej pory było wykluczane, natomiast teraz wraca do łask, czyli zachęca się nas do jedzenia wołowiny, ale też posięganie z źródeł roślinnych, czyli wszelkiego rodzaju strączki, ciecierzyca, soczewica i tego typu rzeczy. Tak naprawdę zachęca się nas do tego, żeby rotować i wybierać różnego rodzaju białko po to, żeby dostarczyć go z różnych źródeł i żeby odżywić jak najbardziej nasze ciało. Ta jedna zmiana tak naprawdę jest kluczowa, jeżeli chodzi o wpływ na nasze zdrowie i na naszą sylwetkę, ponieważ zwiększenie ilości białka w diecie przede wszystkim reguluje nam hormony sytości i głodu, czyli tak naprawdę my po zjedzonym posiłku dłużej zachowujemy sytość i nie korci nas do podjadania słodkich czy słonych przekąsek. Drugi element to jest wpływ na wyregulowanie glukozy i insuliny we krwi po posiłku. To tak naprawdę jest ukłon w stosunku do osób, które chorują na cukrzycę typu drugiego lub na insulinooporność, dlatego że to chroni ich właśnie przed skokami i spadkami glukozy i insuliny we krwi po posiłkach. Ale to nie wszystko. Zwiększona ilość białka dodatkowo będzie chroniła naszą masę mięśniową, a mięśnie to jest nasza elektrownia, jeżeli chodzi o energię i spalanie tkanki tłuszczowej. Mięśnie spalają nasze kalorie, ale też działają jak gąbka na glukozę, czyli dodatkowo dbają o poposiłkowy poziom glukozy i insuliny we krwi i dodatkowo, jeżeli mamy dobrze zachowaną masę mięśniową, dużo wolniej się starzejemy, czyli tak naprawdę zachowujemy młodość na długie lata.
Więc tylko ten jeden punkt, czyli zwiększenie ilości białka w diecie i sięganie po białka różnego rodzaju, tak naprawdę wpływa znacząco zarówno na Twoją sylwetkę, jak i na poprawę zdrowia i samopoczucia. Trzeci punkt tej zmiany jest chyba najbardziej ze-, kontrowersyjny ze wszystkich i wstrząsnął całą branżą dietetyczną i okołomedyczną. A mianowicie mowa tutaj o koniec beztłuszczowej ery low fat, czyli tłuszcze wracają do łask. I muszę przyznać, że padło konkretne zdanie: koniec wojny z tłuszczami. Do tej pory przez ostatnie czterdzieści lat tłuszcz był obwiniany za coś, czemu nie był winny, czyli za różnego rodzaju choroby. Kazano nam wykluczać go z diety i bardzo maksymalnie go ograniczać. Natomiast teraz tłuszcze wracają do łask i zachęca się nas do jedzenia tłuszczu trzy razy dziennie, czyli tak samo jak białko. Źródło tłuszczu powinno się znaleźć w każdym z trzech posiłków, które spożywamy. Ale ważne są źródła tłuszczu, po które sięgamy. Zachęca się nas do sięgania po źródła nieprzetworzone, czyli dokładnie tak jak było w pierwszym pu-, punkcie. Eat real food, czyli sięgaj po prawdziwe, nieprzetworzone jedzenie. Więc co wybierać? Awokado, oliwki. Wybieraj te produkty, które są takie, jak nam dała natura, czyli niedotknięte ręką człowieka i nieprzetworzone. I co jest też niemałym zaskoczeniem, zmieniły się zalecenia, jeżeli chodzi o produkty używane do smażenia. Już nie poleca się olejów roślinnych, takich jak słonecznikowy czy rzepakowy, tak jak do tej pory. One raczej zostają wykluczone, ponieważ to są tłuszcze, które są przetworzone. Teraz zaleca się do smażenia oliwę z oliwek, łój wołowy albo smalec, więc jak widzisz, jest to ogromna zmiana, ale to nie wszystko. Do łask wraca również masło i zachęca się nas do spożywania masła w codziennej diecie. Natomiast wyklucza się utwardzone tłuszcze roślinne, jakimi są margaryny. Ale to nie wszystko. Kolejna zmiana to jest sięgajcie po tłusty nabiał. Do tego nas właśnie zachęcają. Czyli już nie odtłuszczone produkty zero, produkty light, nie odtłuszczone mleko, nie skyry zero procent tłuszczu, nie serki wiejskie, które są przetworzonym nabiałem. Z tego właśnie mamy rezygnować. Mamy sięgać po prawdziwy, tłusty, nieprzetworzony nabiał, e, twarogi, pełnotłuste mleka, pełnotłuste jogurty. E, dlaczego? Ponieważ te produkty są bogate w witaminy A, D, E, K, czyli te witaminy rozpuszczalne w tłuszczach i ten tłuszcz jest niezbędny, żeby te witaminy zostały przez nas wchłonięte. Więc tak naprawdę ta, ten punkt wywraca nasz sposób myślenia, jeżeli chodzi o odżywianie, do góry nogami, bo w tym momencie tłuszcze wracają do łask. Czwarty punkt chyba nie jest zaskoczeniem dla nikogo, dlatego że zachęca się nas do jedzenia warzyw i owoców, czyli to, o czym mówi się od wielu, wielu lat. Natomiast teraz skonkretyzowano tą wiedzę i zachęca się nas do jedzenia trzech porcji warzyw w ciągu dnia, czyli każdy Twój główny posiłek powinien zawierać białko, źródła tłuszczu i warzywa, które są źródłem między innymi błonnika, a błonnik będzie dbał o Twoją glukozę i insulinę po posiłku, żeby jej poziom był stabilny, czyli znowu ukłon do osób, które mają choroby metaboliczne. Dodatkowo mówi się o jedzeniu dwóch porcji owoców w ciągu dnia. Co jest też ważne, zachęca się nas, żeby źródła warzyw i owoców były różnorodne. Co to oznacza? Sięgać po różne warzywa. I nie zrozum mnie źle, nie o to chodzi, żebyś na, w jednym posiłku miała wszystkie rodzaje warzyw, dlatego że to będzie ciężkie do, do strawienia dla naszego organizmu, zwłaszcza jeżeli masz problemy żołądkowo-jelitowe i zmagasz się na przykład z SIBO albo z I M O. Bardziej chodzi tutaj o to, żeby zadbać o to, żeby w każdym posiłku znajdowało się jakieś źródło warzyw, ale żeby każdy posiłek był inny i w skali tygodnia, żebyś codziennie sięgała po coś innego. Dzięki temu, jak popatrzysz z perspektywy na wszystkie posiłki w skali tygodnia, okaże się, że jesz bardzo różnorodnie. Dodatkowo ta różnorodność zapewni Ci doskonałe odżywienie, dlatego że warzywa i owoce to również źródła witamin, minerałów i innych składników odżywczych. I im jesz więcej różnego rodzaju warzyw, im bardziej jest różnorodnie na Twoim talerzu, tym więcej witamin i minerałów dostarczasz sobie z różnych źródeł. Więc postaw na warzywa i owoce, ale dbaj o źródła, z których pochodzą te owoce i warzywa. Jeżeli masz taką możliwość, to sięgaj po warzywa prosto z ogródka albo te bio. I dodatkowo podkreśla się, żeby jeść te warzywa i owoce na surowo lub przy niewielkiej obróbce termicznej, czyli chodzi o to, żeby nie rozgotowywać tych warzyw, jeść je e, na przykład na parze albo lekko podgotowane, tak jak to Włosi mówią, al dente, czyli żeby zachowały jak najwięcej składników odżywczych. Więc czwarty punkt to sięgaj po owoce i warzywa w każdym posiłku. Myślę, że ten punkt Cię zaskoczy, dlatego że jest to zaraz obok tłuszczu. Ten punkt wywołał największą kontrowersję w, wśród specjalistów i w internecie, a mowa tutaj o węglowodanach. Obecnie tak naprawdę węglowodany stanowią najmniejszą grupę spożywczą. Z największej części, czyli z tego fundamentu naszego odżywiania, tak jak było przez ostatnie czterdzieści lat, lądują na najmniejszej części, czyli tak naprawdę powinny stanowić najmniejszy element Twojego talerza. Z tej podstawy naszego żywienia zostały przeniesione na sam czubeczek, czyli powinniśmy je ograniczać, a mało tego, węglowodany oczyszczone, czyli te rafinowane, takie jak na przykład biała mąka, powinnyśmy całkowicie wykluczyć ze swojej diety. Jest to niemała kontrowersja, ponieważ obecnie zaleca się spożycie węglowodanów mniejsze o ponad połowę niż do tej pory, czyli jest to ogromna zmiana. Ale chcę, żebyś wiedziała, że węglowodany nie są demonizowane.
To nie chodzi o to, że mamy całkowicie wykluczyć węglowodany ze swojej diety, dlatego że jak dobrze się wczytamy w te zalecenia, to zaleca się, żeby spożywać węglowodany tak naprawdę w każdym posiłku. Czyli to nie o to chodzi, żeby je wykluczyć i zniwelować całkowicie w naszej diecie. Chodzi o to, żeby zmniejszyć ich ilość na talerzu, ale też podkreśla się, żeby sięgać po dobre źródła węglowodanów, czyli po produkty przede wszystkim pełnoziarniste, dlatego że te produkty pełnoziarniste są bogate w błonnik, który tak naprawdę bardzo często jest go więcej niż na przykład w warzywach. Więc tutaj nie chodzi o to, żeby całkowicie wykluczać węglowodany, ale żeby właśnie sięgać po węglowodany z dobrych źródeł, nieprzetworzone, nieoczyszczone, czyli od, odstawiamy białą mąkę, ale w zamian sięgamy po węglowodany pełnoziarniste i dbamy o to, żeby znajdowały się w każdym posiłku zaraz obok białka, tłuszczu, warzyw, to te węglowodany też się tam powinny znaleźć. Jako ekspert od zdrowia hormonalnego kobiet podkreślam, że w drugiej fazie cyklu, czyli w fazie lutealnej, dla nas kobiet węglowodany złożone są absolutną koniecznością do odpowiedniego budowania progesteronu, czyli jednym słowem, by zachować równowagę hormonalną między estrogenem i progesteronem, spożywanie węglowodanów jest koniecznością, ale zgadzam się z tym, żeby zwracać uwagę na źródła węglowodanów, po które sięgamy. Punkt szósty, czyli tak naprawdę ostatni element tej układanki, to jest wypowiedzenie wojny przeciwko cukrowi dodanemu, czyli właśnie zachęca się nas do unikania cukru, słodzików, syropów i zwracania uwagi na to, co spożywamy i tak naprawdę mówi się otwarcie o ograniczeniu cukru dodanego, czyli tego dosładzanego białego cukru lub innych dodatków, takich jak słodziki, do swojej codziennej diety. Co ciekawe, zwraca się uwagę na to, żeby w posiłku nie przekraczać dziesięciu gramów cukru na posiłek. Oznacza to, że maksymalnie dwie łyżeczki na posiłek cukru powinniśmy dodawać, a tak naprawdę mówi się o tym otwarcie, żeby ten cukier całkowicie eliminować lub chociaż zdaję sobie sprawę z tego, że w dzisiejszych czasach jest to praktycznie niemożliwe, ponieważ ten cukier jest dodawany do wszystkiego i trzeba było zrezygnować z wielu rzeczy, nawet takich e, niepozornych. Zdaję sobie z tego sprawę, że to nie jest takie proste, natomiast otwarcie mówi się o znaczącym ograniczeniu albo rezygnacji z, z cukru i mówi się o konkretnej ilości dwóch łyżeczek. Więc dla osób, które słodzą i dosładzają swoje napoje albo piją słodzone napoje, w których na przykład potrafi być czterdzieści gramów cukru, jest to znaczące przekroczenie, jest to tak naprawdę bilans cukrowy z kilku dni, a potrafimy to wypić przy jednym posiłku. Także podkreśla się, że jest niestety przyczyną chorób cywilizacyjnych.
Dodatkowo padło takie ważne zdanie, że żadna ilość cukru ani słodzików nie jest elementem zdrowej diety. Czyli tak naprawdę cukier, z tego co powtarzało się kiedyś, że cukier krzepi, absolutnie się z tego wycofano i teraz mówi się o tym, że tak naprawdę żadna ilość cukru, żadna ilość słodzików nie jest nam do niczego potrzebna i powinniśmy znacząco ograniczyć cukier albo jeżeli dasz radę, to całkowicie z niego zrezygnować. Kolejnym, myślę, że dosyć kontrowersyjnym punktem związanym z cukrem jest to, że otwarcie powiedziano, że dzieci do czwartego roku życia nie powinny mieć styczności z cukrem, czyli wszelkiego rodzaju słodkie przekąski, biszkopciki, chrupki tak naprawdę powinny iść w odstawkę. Jest to spowodowane tym, że zmagamy się teraz z największą otyłością wśród dzieci, młodzieży i nastolatków i tak naprawdę odstawienie tych produktów cukrowych, przetworzonych jest podstawą do tej dobrej zmiany i do wyjścia i do uwolnienia się z tego problemu. Dodatkowo podkreśla się także, że powinniśmy unikać wszelkiego rodzaju słodzików, syropów, syropów glukozowych i tego, tych wszystkich dodatków, więc tak naprawdę wszelkiego rodzaju produkty light, produkty zero nie są żadną zdrową alternatywą, dlatego że już coraz głośniej mówi się o tym, że produkty light, te wszelkiego rodzaju napoje light wpływają niekorzystnie na mikroflorę jelitową, czyli tak naprawdę zaburzają nam tą mikroflorę jelitową, a jak wiesz, nasze jelita to jest nasz drugi mózg. Jeżeli tam się źle dzieje, to tak naprawdę będzie się zaraz działo źle w całym organizmie. Więc produkty light, produkty zero i produkty oparte na słodzikach nie są żadną alternatywą. Dodatkowo podkreśla się, żeby ograniczyć zarówno cukier, jak i produkty przetworzone, czyli wszelkiego rodzaju chipsy, słodycze. Tak naprawdę te produkty, które są napakowane zarówno cukrem, słodzikami, jak i sodem i są bardzo mocno przetworzone, to są produkty, które powinny zniknąć z naszej diety i po które w ogóle nie powinniśmy sięgać. Podsumowując, nowa piramida żywienia i te zaktualizowane rekomendacje żywnościowe tak naprawdę są ukłonem w stosunku do osób, które zmagają się z chorobami metabolicznymi, takimi jak insulinooporność, cukrzyca typu drugiego, niealkoholowe stłuszczenie wątroby, miażdżyca i wszelkiego rodzaju choroby metaboliczne. Tak naprawdę tym osobom zaleca się przejście na styl odżywiania niskowęglowodanowy, czyli dokładnie to, co omówiłam powyżej, czyli zwracanie uwagi na odpowiednią ilość białka, dostarczenie sobie odpowiedniej ilości tłuszczu, zadbanie o warzywa w każdym posiłku, o owoce, o błonnik, jednoczesne ograniczenie lub wykluczenie cukru, skupienie się na wykluczeniu przetworzonych produktów i właśnie ograniczeniu tych węglowodanów, które do tej pory były promowane. I potwierdza się, że według badań Niskowęglowodanowy styl odżywiania będzie powodował wchodzenie w remisję lub też będzie zatrzymywał właśnie choroby metaboliczne. Punkt, który jest dosyć kontrowersyjny, jest taki, że oficjalnie powiedziano, że w chorobach metabolicznych tak naprawdę to nie kaloryczność ma aż takie znaczenie, a jakość produktów, które wybieramy. Czyli osoby, które zmagają się z, na przykład z otyłością czy nadwagą lub też chorobami metabolicznymi, które właśnie wymieniłam, tak naprawdę głównie powinny zwracać uwagę na jakość produktów, które wybierają, właśnie po to, żeby były nieprzetworzone i żeby były jak najbardziej naturalne. Sama wiem ze swojej praktyki, że zgłaszają się do mnie osoby, które nie mogą schudnąć, pomimo tego, że są w deficycie kalorycznym, zmagają się z otyłością lub z nadwagą i jest to właśnie spowodowane tym, że jedzą wysoko przetworzone pożywienie, bogate w cukier i otwardzone tłuszcze roślinne. Teraz zwraca się uwagę i mówi się otwarcie o tym, że to nie tylko kalorie mają wpływ na ten stan rzeczy i na otyłość, ale też właśnie o słabą jakość produktów, dlatego że dzieje się coś takiego, że my jemy bardzo dużo, ale tak naprawdę nie odżywiamy swojego ciała, przez co nasze ciało krzyczy o więcej i my chcemy jeść więcej, ale sięgamy znowu po te produkty wysoko przetworzone i jest to takie zamknięte koło, dlatego teraz mówi się otwarcie, nie kalorie, a jakość produktów. Zdaję sobie sprawę, że to, co powiedziałam Ci do tej pory, może Ci się wydawać skomplikowane, możesz sobie myśleć, Boże, jak ja to wszystko wprowadzę w życie, przecież do tej pory promowali coś zupełnie innego i chcę powiedzieć, że wychodzę Ci naprzeciw i poza tym, że omówiłam Ci te największe zmiany, które tak naprawdę zgadzam się, że są prozdrowotne, i przygotowałam dla Ciebie e-book kulinarny z przepisami niskowęglowodanowymi, bogato odżywczymi, które wpływają na zdrowie, wpływają na równowagę hormonalną i wspaniałe samopoczucie, ale też na zgrabną sylwetkę. Także jeżeli chcesz wprowadzić już teraz te dobre zmiany, o których mówi rząd amerykański, to zajrzyj w komentarzu, jest link do mojego e-booka, który możesz zakupić. Są tam przepisy na śniadania, obiady i kolacje, czyli dokładnie tak, jak jest promowane. Trzy posiłki dziennie, bogate w białko, bogate w błonnik, zdrowe tłuszcze oraz z ograniczeniem węglowodanów, ale też stawiamy na te węglowodany pełnoziarniste, czyli to wszystko, o czym mówiłam do tej pory, jest zawarte w tym e-booku i ten styl odżywiania możesz wprowadzić już kolejnego dnia. Także jeżeli chcesz, zachęcam Cię do zakupu. A może szukasz transformacji takiej pełnej, zależy Ci na odzyskaniu zdrowia, równowagi hormonalnej, odzyskaniu energii, pięknej skóry, to zachęcam Cię w tym momencie do skorzystania z mojego pięciotygodniowego kursu Hormonalna moc odchudzania, ale to nie tylko odchudzanie, to też przywracanie zdrowia hormonalnego i witalności naszego ciała. Także jeżeli chcesz wprowadzić te dobre zmiany już teraz, i chcesz, żeby te zmiany zostały z Tobą na stałe, to w komentarzu masz link zarówno do e-booka kulinarnego z przepisami, jak i do mojego kursu. No dobrze, ale podsumowując, co to wszystko znaczy dla Ciebie i jak wprowadzić te zmiany już teraz, żeby to było proste i żeby to było takie możliwe do wprowadzenia. Więc przede wszystkim pierwszy krok to jest buduj swój talerz wokół białka. Ja za- zalecam swoim klientom, żeby mieli przygotowane źródła białka różnego rodzaju, bardzo często przygotowywane wcześniej, czyli na przykład jakieś mięso, e, może być wcześniej upieczone, albo na przykład jaja, czy produkty roślinne, tak jak fasole, ciecierzyca, soczewica. Przygotuj sobie te źródła białka i to wokół nich buduj swój posiłek, czyli patrząc na talerz, tak naprawdę pierwsze, co na niego położysz, to jest właśnie to dobrej jakości źródło białka nieprzetworzone, czyli nie kiełbasy, wędliny i tego typu rzeczy, które mają w sobie masę składników, tylko proste, zwykłe mięso albo właśnie te roślinne źródła białka i to stanowi fundament, podstawę Twojego talerza. Drugie pytanie, które bardzo często się pojawia, to jest jak obliczyć to zapotrzebowanie, więc tak jak mówiłam przy drugim punkcie, obliczamy to zapotrzebowanie mnożąc swoją wagę razy jeden przecinek dwa lub jeden przecinek sześć grama, co oznacza, że kobieta, która waży sześćdziesiąt pięć kilo, powinna spożywać sto pięć gramów białka codziennie. Mając tą formułę, możesz sobie pomnożyć swoją wagę razy właśnie to jeden przecinek dwa lub jeden przecinek sześć grama i wtedy wyjdzie Ci ten wynik, który powinnaś spożywać codziennie. Kolejny element to jest zwróć uwagę na warzywa, czyli obok białka na Twoim talerzu powinny się znaleźć warzywa i to one są kolejnym tym fundamentalnym punktem piramidy żywienia, czyli budując swój talerz masz już białko i drugi krok to jest właśnie warzywa, wybranie tych źródeł warzyw i ważne, żeby każdy posiłek zawierał inny rodzaj warzyw i żeby w skali tygodnia każdego dnia wybierać inne warzywa, bo wiesz, nie chodzi o to, żebyś codziennie jadła pomidora czy ogórka, tylko chodzi o to, żebyś wybierała różne rodzaje warzyw, dlatego że w nich znajduje się różnego rodzaju błonnik, który w inny sposób będzie odżywiał naszą mikrobiotę, a tak jak mówiłam wcześniej, jelita to jest nasz drugi mózg. Podpowiem Ci, że to nie muszą być warzywa świeże, bo zimą wiemy, jak smakują te warzywa, czasami trochę jak karton, więc po prostu sięgnij po warzywa mrożone, to też jest ok, ułatwiaj sobie życie. Możesz też przygotowywać źródła warzyw po prostu wcześniej, mieć przygotowane w lodówce, żeby później tylko wrzucić na patelnię, ale pamiętaj o tych warzywach, bo one właśnie zaraz obok białka stanowią fundament naszego odżywiania. Kolejny krok to jest nie bój się tłuszczu, czyli do każdego posiłku obok białka i warzyw dodawaj dobrej jakości tłuszcz, czyli oliwę z oliwek, masło albo tłuste produkty takie jak awokado czy oliwki, ale skup się na tym, żeby ten tłuszcz był dobrej jakości, czyli ten tłuszcz nieprzetworzony, czyli nie oleje roślinne, a właśnie produkty pochodzące z natury.
I dodatkowo po prostu nie bój się tego tłuszczu. Dodaj oliwki, dodaj na przykład pestki, dodaj orzechy albo awokado, e, dlatego że ten, te dobrej jakości tłuszcze będą dbały o Twoją równowagę hormonalną, ale nie tylko. Kolejny krok to są węglowodany i nie bój się tych węglowodanów, bo e, tak jak podkreślano tutaj e, w omawianiu tej nowej piramidy żywienia, tutaj nie chodzi o to, żeby całkowicie wykluczyć węglowodany. Chodzi o to, żebyś węglowodany, które jadłaś do tej pory, zmniejszyła o połowę, ale też żebyś zwracała uwagę na ich jakość, czyli wybierała te węglowodany nierafinowane, czyli węglowodany pełnoziarniste, albo też węglowodany skrobiowe, takie jak ziemniaki czy bataty. I ostatni, ale tak naprawdę najważniejszy punkt to jest wybieraj proste jedzenie, czyli ten pierwszy punkt i ten najważniejsze zdanie, które było powtarzane cały czas, czyli eat real food, sięgaj po prawdziwe jedzenie i tego się właśnie mamy trzymać. Ta dobra zmiana ma polegać na tym, żeby zrezygnować z produktów przetworzonych, z, pod, z produktów bogatych w utwardzone tłuszcze, w cukry, w sód. Tak naprawdę tych produktów mamy się wystrzegać, więc stojąc w sklepie i wybierając produkty, co tutaj zjeść dla siebie, po prostu weź coś, co ma bardzo krótki skład albo nie ma tego składu w ogóle, czyli jest nieprzetworzone. Podsumowując, kończy się era beztłuszczowych produktów light, produktów zero i diety wysokowęglowodanowej. Teraz stawiamy na białko, które jest budulcem w naszym organizmie, na tłuszcze, które są najbardziej stabilnym źródłem energii, na błonnik z warzyw, ale też z pełnowartościowych źródeł węglowodanowych, czyli proste jedzenie, smaczne jedzenie, które jadły nasze babcie. Gdybym miała podsumować to wszystko jednym zdaniem i dać Ci najprostszą podpowiedź, to jest po prostu czytaj składy i wybieraj te produkty, które są najmniej przetworzone, są naturalne i są bogate w składniki odżywcze, witaminy i minerały. Niech to będzie Twoim takim motywem przewodnim, robiąc zakupy i przygotowując swoje jedzenie. Bo tak naprawdę w jedzeniu chodzi o to, żeby było odżywcze, żebyś wspaniale się po nim czuła, żeby dbało o Twoje zdrowie. Czyli podsumowując, jedz prawdziwe jedzenie.